Rola państwa oczywiście jest, natomiast jest to rola organizatora, koordynatora, prawodawcy, a nie rola instytucji, która ma sama budować mieszkania albo która ma ludziom płacić kredyty. Programy mieszkaniowe, które oglądaliśmy w co najmniej ostatnich 16 latach, a tak naprawdę przez całą trzecią RP, to były programy nastawione na stronę popytową. To znaczy programy, które nie powodowały powstawania nowych mieszkań, nie zachęcały deweloperów do budowania nowych mieszkań. Ich efektem było jedynie to, że grupa szczęśliwców, którzy się załapali na jakiś program, mieli dopłaty do kredytów, dopłaty do wkładu własnego, mieli większą łatwość w nabyciu mieszkania kosztem wszystkich pozostałych. To znaczy za to musieli zapłacić podatnicy, muszą do dzisiaj, tak, płacić podatnicy w podatkach, za to płacą również inni nabywcy mieszkań, dlatego że udzielanie takich popytowych programów sprawia, że ceny mieszkań są sztucznie podwyższane. Po prostu zachodzą naturalne mechanizmy rynkowe, że skoro deweloperzy wiedzą, że ludzie są w stanie dzięki państwowemu wsparciu zapłacić więcej, to te ceny też idą w górę. Kiedy pan minister Grabarczyk mówił, że 250 tysięcy mieszkań dzięki wam powstało, to nie jest prawda. To, co się udało wam zrobić, to załatwić 250 tysiącom ludzi łatwiejszy dostęp do kredytu, do tańszego kredytu, zapłacony przez wszystkich pozostałych podatników, którzy, tak jak już mówiłem, dwa razy za to zapłacili. Najpierw dorzucając się tym wszystkim ludziom do kredytów, a potem jeszcze ponosząc przy zakupie własnych mieszkań koszty powiększonych cen. To nie sprawiło, że mieszkań w Polsce jest więcej, to nie sprawiło, że w tej chwili w perspektywie iluś lat mamy lepszą sytuację mieszkaniową. To, co dziś proponuje minister Buda i cała partia rządząca w postaci programu Kredyt 2%, to jest program skrajnie nieodpowiedzialny. To, co robi Platforma Obywatelska i PSL, i mówię to patrząc panom prosto w oczy, to jest w ogóle poza jakąkolwiek skalą nieodpowiedzialności, dlatego że to jest nakręcanie populistycznej licytacji, której po prostu są pieniądze podatników, pieniądze nas wszystkich wyrzucane na prawo i lewo i patrząc na to, jak ta licytacja wygląda, to po prostu strach się bać, co jeszcze do dnia wyborów się wydarzy, co zostanie obiecane.
Nie jest debata wyborcza.
<laughs> Tyle w kwestii programów popytowych. Programy podażowe to jest nastawienie na właśnie podaż mieszkań, powiększenie dostępności mieszkań, zachęty do tego, żeby mieszkania w ogóle powstawały. To jest coś, na czym Konfederacja się skupia w swojej działalności programowej w tym obszarze. To jest coś, co można powiedzieć w cudzysłowie łączy nas z lewicą. Natomiast ten cudzysłów to jest bardzo duży, dlatego że pomysł lewicy na podażowy program jest po prostu taki, że jest problem, to niech państwo wybuduje mieszkania. No i to jest oczywiście żadne rozwiązanie, no bo każdy może wyjść i powiedzieć, że no tutaj mamy taki problem, państwo powinno to załatwić. Tak? No to jest Gdyby państwo było dobrym, efektywnym, tanim dostarczycielem potrzebnych towarów i usług, to PRL byłby krainą mlekiem i miodem płynącą i ludzie nigdy by nie pozwolili, żeby komunizm upadł.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.